Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek. Jaki silnik wybrać? Chevrolet Cruze. No tutaj mamy szeroką gamę jednostek silnikowych. Od, od silnika jeden cztery, wolnossące jeden sześć, jeden osiem, aż po jeden trzy cztery turbo. O, wszystkie te silniki właściwie możemy polecić do instalacji gazowej. Raczej silnik, yy, który ma regulację zaworów hydrauliczną jeden cztery, jeden cztery turbo. Silniki jeden sześć, jeden osiem wychodziły z fabrycznymi instalacjami gazowymi. Możemy takich egzemplarzy poszukać. W przypadku silnika jeden osiem bodajże była tylko fabryczna instalacja gazowa. Co do diesli jeden siedem V C D I możemy rozważyć, dwa zero V C D I, raczej silników gdzieś tam V C D I z początkowego lat produkcji koncernu gdzieś tam włoskiego, Motori raczej nie są polecane. Tutaj diesle raczej yy, dla fanów i dla dużych przebiegów, ze względu na wyższe koszty eksploatacji możliwych usterek, te auta są dosyć wiekowe, także silniki benzynowe będą lepszym rozwiązaniem w tym modelu. Pozdrawiam, do usłyszenia następnego odcinka.